Cześć krewetkomaniacy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy u mnie na hodowli. W sumie tutaj się na razie nic nie zmienia. Ostatnio, jak pamiętacie, robiliśmy te takie fajne kryjówki dla krewetek. Mega mi się to podoba, zobaczcie. Powrzucałem to do większości zbiorników. Jest fajnie. Zawsze jakieś schronienie dla krewetek. Krewetka może śmiało, śmiało się schować. Jak będzie chciała, spoko. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Powrzucałem do większości, słuchajcie, zbiorników. Szczególnie tam, gdzie naprawdę nie ma tej zieleniny za dużo. To tam, słuchajcie, powrzucałem te schrony i wydaje mi się, że będzie spoko. Zawsze parę złotych zaoszczędzone. Większość z Was może powiedzieć, po co Chopin dajesz parę złotych w sklepie i masz ładne, oryginalne. Jeżeli możemy coś zrobić samemu, cieszy nas to, że zrobiliśmy sami, to czemu byśmy mieli czegoś takiego sami sobie nie robić? Mi to sprawia mega, słuchajcie, radość. Tak samo jak kiedyś robiłem te filtry, te fluidyzacyjne sam z butelki. No to mnie cieszy po prostu, nie? Ja lubię sobie grzebać, ale nie o tym, słuchajcie, dzisiaj. Nie o tym dzisiaj, bo chciałbym wam coś pokazać, tylko kamerę przekręcę. Widzicie, moja hodowla wygląda następująco. Wiele osób mi mówiło: Chopin, dawaj więcej tych zbiorników, dawaj kolejne regały, masz przecież miejsca, garaż jest duży. Ale jakoś, słuchajcie, było to dla mnie wystarczająco, tak jak jest. Wszystkie zbiorniki mam obecnie zapełnione. Większość, słuchajcie, tutaj zbiorników mam na podłożu Master Soil. Jest kilka gdzieś tam jak Ada Amazonia Light, czy jak podłoże pH, czy gdzieś mam na Helpie dwa zbiorniczki. Tak to, słuchajcie, u mnie wygląda. No i kurde, z tego, co tutaj mam, jestem mega zadowolony, mega mnie to cieszy, jara, to jest moje hobby. No ale takie osoby jak powiedzmy Marcin Pietruszkiewicz, czy tam kilka innych osób cały czas gdzieś tam powtarzały: dawaj, dawaj Chopin, kolejny regał, kolejne zbiorniki, masz miejsce, działaj, nie? No i kurde, stało się, nie? No i stało się. Tutaj jest dołożony kolejny regał.
Jak widzicie, już nawet regał troszkę uzbrojony w zbiorniki. Tutaj pokażę wam. Zapalę sobie tak lampkę, o, doświetlimy. Taką byle jaką, ale chyba że coś innego zapalę, poczekajcie. Podobnie. Mój stary regał, słuchajcie, mój stary regał jeszcze ze starej hodowli, który <clears throat> był tak troszeczkę na stracenie, wystawiony u mnie pod taką wiatę. Tam sobie trzymałem jakieś tam doniczki. No ale idealnie mi tutaj podpasował, żeby się zmieścić pod ten regał. Na razie tutaj są, jest tutaj taka, wiecie, graciarnia, zbieranina, gąbki do hamburgów, bo jestem bardzo z hamburgów zadowolony i myślę, że dalej będę przy restartach robił zbiorniki na hamburgach. Więc tu już mam gąbki przyszykowane, które będą do hamburgów stosowane. Tutaj jest, słuchajcie, zbiorniczek, ten taki fajny, z przesuwanymi szybami, taki jak ten. Trzeba go wykorzystać, nie ma co. Szkoda, żeby się zbiornik marnował, więc tutaj mamy już ten podwójny zbiorniczek. Następnie mamy stary zbiornik, gdzie kiedyś były Fancy Tiger. Duży taki, tam pamiętacie była rynna, która jest wycięta. Rynny nie ma, jest teraz dosyć duży, 80 chyba litrowy zbiornik, mniej więcej. Duży jest, fajny, fajny zbiorniczek. Tutaj jakąś kostkę jeszcze znalazłem. Opti White. Też tylko muszę doczyścić i będzie elegancko. I teraz słuchajcie, sobie usiądę i powiem wam, co tutaj będzie grane. Czy nie wiem, czy prędko, nie? Bo zobaczymy, jak to będzie. Kupiłem, słuchajcie, na stronie invital.pl podłoże, bo reklamowali, że mają podłoże Ada Amazonia Gold i że mają w dostawie i że będzie dużo Ada Amazonii Gold. Ada Amazonia Gold ponoć się pojawiła u nich na sklepie w 3-litrowych workach po 80 zł. Więc sobie, słuchajcie, zamówiłem od Invitala. No ale wysłali, słuchajcie, WER2. Jutro po to kurier przyjedzie, żeby to odebrać, bo tak nieładnie się zachowali trochę. Zamówiłem Gold. Mieli Gold, pojawiła się, że dużo nowa dostawa Golda. Zamówiłem, nie pytając się mnie w ogóle o zdanie, czy chciałbym mieć inne podłoże, wysłali mi WER2. A za tą cenę, co tutaj zapłaciłem za tą WER2, za 6 litrów podłoża, to normalnie w dużym worku 9-litrowym bym miał, dokładając 10 zł, bo na Invitalu WER2 kosztuje 174 zł, 9 litrów, a dwa worki po 3 litry tutaj mnie kosztowały 161 zł, więc dychę dokładam, 13 zł dokładam i mam 9 litrów, nie? No i tak zagadałem do Invitala, Że po prostu ja im dopłacę, a oni mi wyślą 3 litry. Stwierdzili, że nie. No to nie, no to kurier przyjeżdża po to. Muszę spakować, to zabierze. Kasę mi oddadzą, a ja sobie kupię 9 litrów. Ewentualnie, jak będę chciał, Ady Ver 2, bo zależało mi na złotej, bo chciałem spróbować. Ludzie zachwalają złotą, nigdy złotej nie miałem, więc chciałem przetestować, ale no nieładnie, nie? No ale to już pal 6. Dowiedziałem się też, że Plantika też robi takie jaja, że to, co ja tutaj dosypywałem w tych workach, tak jak tutaj widzicie, że to też nie jest Ada Amazonia Gold, tylko Ver 2 wysyłają zamiast Gold. A dowiedziałem się też tego przez to, że zadzwoniłem do Plantiki zapytać się, czy mają Gold. Powiedzieli, że nie mają. Ja mówię, a czy macie rozważaną Ada Amazonię Gold? Powiedzieli, że nie, że już im się skończyła i nic nie ma. I mieć nie będą Gold, a na stronie ostro sprzedają cały czas na Allegro Gold, nie? A to się okazuje, że to wysyłają Ver 2. Także też nieładnie. Tutaj przynajmniej Invital się przyznał do błędu, jak zadzwoniłem, że faktycznie nie wysłali to, co trzeba, tylko wysłali Ver 2. Ale nieładnie z ich strony, że przed wysyłką nie zadzwonili do mnie i się nie zapytali, czy mogą wysłać Ver 2, nie? <clears throat> No ale to już tam olać. Jutro czy pojutrze ma kurier przyjechać, ma to zabrać, a ja sobie kupię ewentualnie 9 litrów Ver 2, jak będę chciał. Albo jakiegoś innego podłoża. No dobra, ale nie o tym. Co tutaj, słuchajcie, będzie na tym regale? Składanie tego regału pewnie nie będzie jakieś szybkie. Chociaż tak zawsze akwaryści mówią, krewetkomaniacy, że nie będzie szybkie. A później jest jak jest. No ale powiem wam, co tutaj bym chciał zrobić. Dwa baniaczki, które są tutaj te ładne, nakrywkowe, takie jak tu wam pokazywałem. Tu bym chciał sobie zalać w końcu na Adzie coś, bo nie mam nic zalanego typowo na Adzie, abym chciał sobie przetestować. Ten regał w ogóle chciałbym, żeby był taki testowym regałem trochę różnych takich wynalazków, że niekoniecznie będę przywiązywał jakby wagę do tych zbiorników, w sensie, że no jeżeli coś nie pyka, robimy restart, bierzemy inne podłoże, robimy inaczej, nie? Nie spinam się po prostu, że zalałem i to już musi być super wow, nie? To ma być takie typowo testowe, testowa różna nowa filtracja, jaka się gdzieś tam pojawi na rynku, testowe media filtracyjne, testowe podłoże, nie wiem, może sobie zrobimy coś, nie wiem, na hydroponice, gdzieś pomyślimy, żeby jakieś, no nie wiem, takie ma być testowe i ma być w ogóle coś innego niż tutaj te, nie? I te dwa zbiorniczki, te ładne, które są połączone z nakrywkami, tutaj bym chciał na Adzie Amazonii. Jeżeli tego golda się nie uda zdobyć, no to już trudno, zrobię na Ver 2, nie? Więc odeślę im to, zamówię 9 litrów, żeby mieć więcej i zrobimy grubsze warstwy podłoża tu i tu AD Amazonie Ver 2. To jest plan na te dwa zbiorniki. Plan na ten zbiornik na dole, tutaj będzie Sulawesi.
Tutaj będzie Sulawesi, dlatego on jest tu, a nie jest niżej, chociaż niżej by mi bardziej pasował ten zbiornik, żeby był niżej, bo bym miał tutaj więcej miejsca, nie? Bo znowu się tutaj ograniczam trochę, chociaż ręka mi wchodzi, żeby tutaj coś pogmerać, ale jest ogólnie ciasno, tutaj bym miał lepiej. Tylko że ja Sulawesi bym chciał gąbka, gąbka plus filtr kubełkowy. Jeżeli dam to akwarium w tym miejscu, to już nie będę miał gdzie kubełka dać, nie? Także tutaj dlatego średnio, dlatego musi być wyżej. No. I pod Sulawesi będzie w tym miejscu. I to bym chciał, żeby był filtr gąbkowy, filtr gąbkowy i filtr kubełkowy. Tak bym chciał, żeby tutaj było, jeżeli chodzi o Sulawesi. Następnie tutaj taki mały zbiorniczek będę robił na podłożu Akadama do drzewek bonsai. Gadałem z kolegą, z Kennethem. Jest taka osoba jakby z tego uniwersum Mark Shrimps. Jest Kenneth, przepraszam, ale nie pamiętam, Kenneth Peterson, jakoś tak. Mam z nim jakby całą rozmowę, bo sobie na Messengerze z nim porozmawiałem. On wszystkie zbiorniki trzyma na podłożu Akadama. Oczywiście tam w niektórych zbiornikach widziałem, że dokłada też w rynnach jakieś podłoże inne aktywne, ale ma bardzo dużo zbiorników na podłożu Akadama i bym chciał na podłożu Akadama sobie coś odpalić. Nawet podłoże Akadama mam już kupione. Chyba. Tutaj słuchajcie, hej. Tutaj wam pokażę. Mam kupione 2 albo 3 litry i baraki podwójnie palona. Taka granulacja dosyć większa. Mam kupioną tutaj taką akadamkę. Nie? I ona sobie czeka, bo bym chciał przetestować sobie akadamę. O, moja córa przyszła. Chciałbym przetestować sobie akadamę, więc taki jest plan. Ada, Ada, Sulawesi, Akadama. Na pewno jeden zbiorniczek na Akadamie. Następnie kolejny, jeżeli dołożymy tutaj, będzie testowane znowu podłoże JBL-a. JBL Shrimp Sand, więc też powinno tutaj wlecieć. Następnie chciałbym zrobić ze dwa zbiorniczki. Tu może wcisnę taki mniejszy i tutaj jeszcze jeden. Będzie Nico Rico Style, czyli tylko podłoże neutralne, na przykład Dennerle. I później będzie taka skarpeta, nie? Taka skarpeta z podłożem aktywnym. Może mówię, jak kupię te 9 litrów tej Ada Amazonii, to będziemy robić tak jak Nico. Filtr też mam takie jak Nico zamówiony, taki filtr. Takie jak Nico ma takie mobilne hamburgi.
Też mam zamówione, więc jak to przyjdzie, to będzie właśnie taki filterek, coś a la Nico. Wiadomo, się może nie uda w 100% identycznie, ale będzie coś takiego, plus podłoże Dennerle też sobie zrobimy, czy jakiś neutralny inny piaseczek, żeby tylko dno przykryć. I następnie w skarpecie będzie właśnie jakaś tam Ada Amazonia, coś co mocno nam zbije pH. Więc taki jest plan tutaj na te półeczki, żeby to zrobić. Tu jeszcze nam jedna zostanie, bo góry nie wykorzystam, góra będzie po prostu, to już jest za ciasno, nie? Góry nie wykorzystam, ale tu jeszcze jest miejsce na 2-3 zbiorniczki. No i tak, słuchajcie, by to wyglądało, że tutaj, mówię, będę chciał, żeby były całkowicie inne podłoża. Może się uda nawet zrobić tak, że założymy 3 zbiorniki, 3 w tym samym czasie na 3 różnych podłożach. Tych podłoży na naszym rynku do testowania jeszcze coś by się znalazło, ale jak nie na naszym rynku, to się sprowadzi skądś. Na przykład nie miałem nigdy podłoża, wydaje mi się, że Shrimp Kinga nie miałem nigdy. Możemy sobie spróbować podłoże Ebi Gold, możemy sobie spróbować Shirakurę jeszcze. Kiedyś miałem Shirakurę, totalny niewypał był dla mnie Shirakura.
Czyli kura.
Shirakura był dla mnie totalny niewypał, strasznie jakoś tam to pH było wysokie. Pod Tigery może tak, pod krewetki, które wtedy przenosiłem, to była kaplica. Więc mówię, jakiś JBL-ik, jako jakiś Shrimp Kinga, może Ebi Golda, może Shirakurę, może się pochylimy ponownie nad podłożem SL Aqua. Wiecie, taki regał testowy, miks totalny z różnymi podłożami. Tak bym chciał, żeby to wyglądało i sobie zobaczymy, jak będzie się prowadziło, nie? Ale mówię, najważniejsze tutaj dwa zbiorniki, Ada Amazonia i Sulawesi. To jest takie mur beton. No i oczywiście Akadama też zrobimy testowo i na pewno testowo zbiorniczki, jak robi to Nico Rico, czyli neutralne i w skarpecie aktywne. Też tak sobie odpalimy ze dwa zbiorniki. I tak to, słuchajcie, wygląda, nie? Także tak tu się dzieje. Regał jest. Morda akwarysty, morda krewetkomaniaka uśmiechnięta, więc czego chcieć więcej? Wydaje mi się, że na tym już skończymy. Więcej nie będziemy zbiorników dokładać. No, więc to by było na tyle. Chciałem Was poinformować, co będzie i jak to będzie wyglądało. Co do filtracji tutaj jeszcze kubełkowej, to nie wiem, jaki kubełek. Mam na pewno w gratach u siebie mam filtr kubełkowy Mini Cani, Mini Can czy Mini Cani, jakoś tak, z Aquaela. Jeżeli coś innego, to coś innego. Kiedyś pamiętam, z Tetrą rozmawiałem, że Tetra chciała mi podarować filtr kubełkowy EX, chyba tam 1000 czy 1500, nie pamiętam, więc może takiegoś EX-a dowalimy, no zobaczymy, nie? Na razie nic wam więcej nie mówię, bo sam jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie Sulawesi na kubełku.
No i to by było na tyle. Trzymajcie się, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Wam się film podoba, to łapa w górę. Jeżeli chcecie zostać wspierającym mój kanał, to będzie mi bardzo miło. Nawet kwotą 4 czy 5 zł miesięcznie zawsze, zawsze możecie mnie wspomóc, a ja będę po prostu dla Was sobie dalej testował i robił to, co robię od 2007 roku.
Mi też.
To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że oglądacie. Pa, pa!